Melissa ledwo mogła uwierzyć własnym oczom, gdy Marine One wylądował za jej domem. Przybycie prezydenckiego helikoptera samo w sobie było szokujące, ale powód był jeszcze bardziej niewiarygodny. Zaledwie trzy tygodnie wcześniej oddała swoje miejsce w pierwszej klasie ciężko poparzonemu nieznajomemu podczas lotu. To, co wydarzyło się później, na zawsze zmieniło jej życie. Melissa Collins od prawie sześciu lat pracowała jako agentka turystyczna w Sunshine Travel. Dzień w dzień pomagała klientom planować luksusowe wakacje do miejsc, o których sama mogła tylko pomarzyć. Czy wolałby pan apartament prezydencki w Ritzu, czy bungalow na wodzie na Malediwach? Pytała zamożnych klientów, wiedząc, że jej własne wakacje to w najlepszym razie weekend w ośrodku wczasowym jej matki. Ironia nie umknęła niczyjej uwadze. Melissa potrafiła doskonale opisać dotyk egipskiej bawełnianej pościeli w najlepszych hotelach Singapuru i smak szampana podczas prywatnych rejsów jachtem w Monako, choć nigdy żadnego z nich nie doświadczyła. Jej szef kiedyś nazwał ją architektką marzeń, których nigdy nie przeżyje. Jej biurko opowiadało jej historię, pełne pocztówek od wdzięcznych klientów, którzy cieszyli się zachodami słońca, które wyszukała, basenami bez krawędzi, które zarezerwowała i poczekalniami pierwszej klasy, które widziała tylko w broszurach. Mimo wszystko jednak ani przez chwilę nie czuła urazy. Taka właśnie była Melissa. Zawsze żyła doświadczeniami swoich klientów, szczerze podekscytowana, gdy mogła urzeczywistnić czyjeś marzenia. Jej szef, pan Hendricks, zauważył tę cechę od pierwszego dnia. Co miesiąc pan Hendricks wywieszał na ścianie w pokoju socjalnym zestawienie rezerwacji agencji. Przez pięć lat nazwisko Melissy znajdowało się na szczycie listy, nie dlatego, że była nachalna czy nastawiona na sprzedaż, ale dlatego, że klienci całkowicie jej ufali. Nie rozumiem, jak to robisz, powiedziała pewnego dnia Lindsay nad ich smutnym, odgrzewanym lunchem przy biurku. Przecież nie widziałaś nawet połowy tych miejsc. Melissa uśmiechnęła się. Badam wszystko tak, jakbym planowała własną wymarzoną podróż. Czytam każdą recenzję, oglądam każdy film, dołączam do każdego forum podróżniczego. Prawdopodobnie wiem więcej o apartamencie prezydenckim w Burj Al Arab niż ludzie, którzy faktycznie tam mieszkali. Lindsay jednak naciskała dalej. Nigdy nie jesteś zazdrosna, że rezerwujesz takie wspaniałe doświadczenia dla innych, podczas gdy ty spędzasz wakacje w ośrodku wczasowym swojej mamy na Florydzie? Uśmiech Melissy nieco osłabł. Czasami przyznała. Ale spełnianie marzeń innych to prawie tak samo dobre jak ich przeżywanie. Prawie. Więc kiedy siostra Melissy, Emma, ogłosiła, że wychodzi za mąż w Sydney w Australii, Melissa wiedziała, że musi tam być, nawet jeśli oznaczałoby to uszczuplenie jej skromnych oszczędności. Jednak Melissa nie spodziewała się, że jej współpracownicy potajemnie zbiorą swoje mile lotnicze i zniżki pracownicze, aby zamienić jej bilet w klasie ekonomicznej na bilet w pierwszej klasie.
Wiemy, jak bardzo kochasz swoją siostrę, wyjaśniła Lindsay, wręczając jej nowy bilet. I nikt nie zasługuje na to doświadczenie bardziej niż ty. Przez wiele tygodni Melissa ledwo mogła ukryć swoje podekscytowanie. Przeglądała internetowe recenzje usług pierwszej klasy linii lotniczych, studiowała menu, a nawet ćwiczyła, co powie stewardesom. Jej siostra bezlitośnie ją dręczyła. Zaczynam myśleć, że jesteś bardziej podekscytowana lotem niż moim faktycznym ślubem, żartowała Emma podczas ich ostatniej rozmowy telefonicznej przed podróżą. Możesz mnie winić? Zaśmiała się Melissa. To doświadczenie życia dla kogoś takiego jak ja. Rankiem w dniu lotu Melissa przybyła na lotnisko trzy godziny wcześniej, zbyt podekscytowana, by dłużej czekać w domu. Pożyczyła sobie na tę okazję nową sukienkę, nic ekstrawaganckiego, ale wystarczająco elegancką, by nie czuć się nieswojo wśród dyrektorów biznesowych i zamożnych podróżników, którzy zwykle zajmują pierwszą klasę. Pierwszy znak, że ten dzień może nie potoczyć się zgodnie z planem, pojawił się, gdy czekała przy bramce. Kątem oka zauważyła, że inni pasażerowie szerokim łukiem omijali mężczyznę siedzącego samotnie przy oknie. Kiedy mężczyzna się odwrócił, Melissa zobaczyła dlaczego. Prawa strona jego twarzy nosiła niewątpliwe ślady ciężkich oparzeń, a zbliznowaciała skóra ściągała jego rysy w trwały grymas. Jego dłonie, które spoczywały na bagażu podręcznym, wykazywały podobne obrażenia, palce były sztywne i sękate. Obserwowała, jak matka cicho przesadzała swoje dzieci na dalsze krzesła, a biznesmen, który prawie usiadł na pustym krześle obok niego, nagle przypomniał sobie, że musi zadzwonić. Mężczyzna zauważył, oczywiście, że zauważył, ale jego wyraz twarzy się nie zmienił. Po prostu wpatrywał się w okno, jego izolacja była całkowita, nawet w zatłoczonym terminalu. Melissa rozpoznała to spojrzenie. To był ten sam wyraz, który nosił jej ojciec po udarze, który sparaliżował połowę jego twarzy. Mieszanka godności i rezygnacji. Wyćwiczone udawanie, że nie zauważa, kiedy ludzie się na niego gapią lub unikają siadania obok niego w autobusie. Jej ojciec nazywał to spojrzeniem niewidzialnego człowieka. Melissa nie mogła się powstrzymać od obserwowania, jak stewardesa podeszła do poparzonego mężczyzny, aby sprawdzić jego kartę pokładową. Stewardesa była profesjonalna, ale zachowywała zauważalny dystans, wskazując na bramkę, zamiast pochylać się bliżej, jak w przypadku innych pasażerów. Mężczyzna skinął grzecznie głową, jego zbliznowaciałe dłonie ściskały bilet, jakby mógł się rozpaść w jego zniszczonych palcach. Jako agentka turystyczna Melissa zorganizowała niezliczone specjalne ustalenia dla klientów z niepełnosprawnościami, ograniczeniami dietetycznymi lub potrzebami medycznymi. Zawsze zakładała, że linie lotnicze traktują wszystkich z podstawową godnością, a jednak oto dowód przeciwny, tuż przed jej oczami. Lot siedemset dwadzieścia dwa do Sydney. Teraz wpuszczamy pasażerów pierwszej klasy i priorytetowych, ogłosił pracownik przy bramce.
Melissa zebrała swoje rzeczy, serce waliło jej mocno z podekscytowania. Idąc w kierunku bramki, musiała przejść tuż obok poparzonego mężczyzny, który zmagał się ze swoimi zniszczonymi rękami, próbując uporządkować bagaż podręczny. Mała kosmetyczka wypadła mu z rąk, a jej zawartość rozsypała się po podłodze. Ludzie omijali bałagan, spuszczając wzrok. Melissa zatrzymała się i uklękła, pomagając mu pozbierać rozrzucone rzeczy. Dziękuję, powiedział cicho. Jego głos był zaskakująco łagodny jak na jego wygląd. Nie ma za co, odpowiedziała Melissa, zauważając jego kartę pokładową leżącą na podłodze. Oddała mu ją z zawodowego przyzwyczajenia, zerkając na numer miejsca. trzydzieści osiem. D. Miejsce środkowe, klasa ekonomiczna, na samym tyle samolotu. Lot miał trwać czternaście godzin. Melissa pomyślała o swojej siostrze czekającej w Sydney, o tygodniach podekscytowania prowadzących do tej chwili, o swoich współpracownikach, którzy dali jej ten prezent. Potem spojrzała na mężczyznę, który spędzi te czternaście godzin wciśnięty między dwoje nieznajomych. Jego poparzona skóra będzie nieustannie ocierać się o innych w ciasnej przestrzeni. Melissa rozważyła wszystkie powody, dla których nie powinna oferować swojego miejsca. Jej współpracownicy oszczędzali na ten prezent. Planowała tę chwilę od tygodni. Kupiła nawet specjalną sukienkę. Nigdy więcej nie będzie miała szansy na doświadczenie pierwszej klasy. Potem pomyślała o swoim ojcu, o obcych ludziach, którzy czasami ustępowali mu miejsca w autobusie, aby mógł usiąść, gdy po udarze jego równowaga była niepewna. Drobne akty dobroci, które sprawiały, że znów czuł się człowiekiem. Zanim zdążyła się nad tym zastanowić, Melissa usłyszała własny głos. Przepraszam, czy chciałby pan zamienić się ze mną miejscami? Jestem w dwójce, w pierwszej klasie. Zbliznowaciałe rysy mężczyzny nie potrafiły w pełni wyrazić jego zdziwienia. Dlaczego miałaby pani to zrobić? Melissa nie miała przygotowanej odpowiedzi. Wydaje mi się, że dzisiaj bardziej przydałoby się panu dodatkowe miejsce i komfort niż mnie, powiedziała po prostu. Wyglądało na to, że odmówi. Jego duma walczyła z fizycznym dyskomfortem. W żadnym wypadku nie mógłbym. Proszę, powiedziała Melissa, już wyciągając w jego stronę swoją kartę pokładową. Nalegam. Przez chwilę mur rezygnacji w jego oczach pękł, odsłaniając przebłysk emocji, który ścisnął Melisie serce. To nie była wdzięczność, raczej uznanie, jakby prawie zapomniał, jak to jest być postrzeganym jako człowiek, a nie zbiór blizn. Ja... zaczął, a głos mu się załamał. Dziękuję. Dawno nie doświadczyłem takiej życzliwości. Melissa poczuła smutek z powodu rzeczowego sposobu, w jaki to powiedział. Oddałaby sto miejsc w pierwszej klasie, gdyby to oznaczało, że nie usłyszy tej cichej rezygnacji w czyimś głosie.
Pracownik przy bramce dwukrotnie na nich spojrzał, gdy podeszli razem, a Melissa wyjaśniła, że chcą się zamienić miejscami. Jest pani pewna, proszę pani? Zapytał, najwyraźniej nie mogąc zrozumieć, dlaczego ktoś miałby rezygnować z tak ekskluzywnego miejsca. Jestem pewna, powiedziała Melissa stanowczo. Przechodząc przez kabinę pierwszej klasy w kierunku tyłu samolotu, Melissa dostrzegła poparzonego mężczyznę, którego stewardesa witała, oferując mu przedstartowego szampana w prawdziwym kieliszku. Na krótką chwilę ich spojrzenia się spotkały, a mężczyzna skinął jej głową z głęboką wdzięcznością. Melissa spędziła czternaście godzin wciśnięta w środkowe siedzenie, kolanami uderzając o fotel przed nią. Starsza pani po jej prawej stronie spała na jej ramieniu. Nastolatek po jej lewej stronie grał zbyt głośno. Zjadła standardowy posiłek klasy ekonomicznej, gumowatego kurczaka z rozgotowanymi warzywami, wyobrażając sobie wykwintną kolację serwowaną na przodzie samolotu. W pewnym momencie wstała, aby skorzystać z toalety i przeszła przez pierwszą klasę. Mężczyzna siedział wygodnie rozparty, na jego tacy stał prawdziwy kieliszek wina, a na kolanach leżała prawdziwa lniana serwetka. Kiedy zobaczył Melisę, wyprostował się nieco, a w jego oczach pojawiło się pytanie. Czy żałowała swojej decyzji? Czy poprosi o zwrot miejsca? Melissa uśmiechnęła się i lekko skinęła głową, dając znać, że wszystko w porządku. Ulga na twarzy mężczyzny była warta każdej niewygodnej minuty w klasie ekonomicznej. Przeciskając się obok nastolatka, aby wrócić na swoje miejsce, zobaczyła swoje odbicie w ciemnym oknie. Wyglądała na zmęczoną, jej starannie dobrana sukienka była teraz pognieciona. Nie tak planowała przybyć do Sydney na ślub siostry, wcale nie. Ale dziwnie nie czuła żalu, tylko cichą pewność, że postąpiła słusznie. Pod koniec lotu inna stewardesa zatrzymała się przy jej rzędzie. Pan z miejsca dwa A poprosił, abym to pani przekazała, powiedziała, wręczając Melisie złożoną serwetkę. Wewnątrz znajdowała się prosta wiadomość, napisana starannym, lekko drżącym pismem. Nie zapomnę pani życzliwości. Dziękuję, że mnie pani dostrzegła. Melissa ostrożnie wsunęła serwetkę do torebki, nagle czując, że otrzymała coś znacznie cenniejszego niż doświadczenie pierwszej klasy. Kiedy wylądowali w Sydney, Melissa szybko straciła mężczyznę z oczu w tłumie. Nawet nie poznała jego imienia. Jej tydzień w Australii był wspaniały, pomimo trudnego początku. Ślub Emmy był piękny, a siostry jak najlepiej wykorzystały spędzony razem czas. Melissa nigdy nie wspomniała o miejscu w pierwszej klasie, które oddała. W domu życie wróciło do normy. Melissa wróciła do rezerwowania wymarzonych wakacji dla innych, a krótka przygoda stała się tylko kolejną historią, którą rzadko opowiadała.
Dokładnie trzy tygodnie po jej powrocie wszystko się zmieniło. Dźwięk obudził Melissę ze snu o piątej czterdzieści siedem rano, rytmiczne dudnienie, które zatrzęsło jej oknami i ramkami na zdjęcia. Najpierw pomyślała o trzęsieniu ziemi, ale gdy hałas narastał, rozpoznała charakterystyczny dźwięk wump, wump, wump wirników helikoptera. Z bijącym sercem Melissa wyskoczyła z łóżka i wyjrzała przez okno sypialni. To, co zobaczyła, zaparło jej dech w piersiach. Ogromny helikopter opadał w kierunku pustego pola za jej małym domem. Nie byle jaki helikopter, ten był biały z ciemnozielonymi oznaczeniami. Nawet z daleka mogła odczytać słowa na jego burcie. Stany Zjednoczone Ameryki. To był Marine One, prezydencki helikopter. Co do diabła, szepnęła, a jej oddech zaparował szybę okna. Światła lądowania helikoptera przebijały przedświtową ciemność, oświetlając jej skromny ogródek niemal teatralnym blaskiem. Precyzja, z jaką unosił się, powoli opadając, świadczyła o elitarnym szkoleniu wojskowym. To nie był przypadkowy helikopter, to był statek powietrzny, który przewoził prezydenta Stanów Zjednoczonych. Melissa przetarła oczy, pewna, że wciąż śni. Ale hałas był zbyt realny, scena za oknem zbyt szczegółowa, by być snem. Mężczyźni w ciemnych garniturach i mundurach wojskowych już zabezpieczali teren. Niektórzy nieśli coś, co wyglądało na sprzęt komunikacyjny. Inni wyraźnie badali okolice z wyćwiczoną sprawnością. Dwa czarne suwy z przyciemnianymi szybami zaparkowały na jej podjeździe. Mała grupa sąsiadów zebrała się na końcu ulicy, najwyraźniej zatrzymywana przez lokalną policję. To się nie dzieje, wymamrotała Melissa, nagle uświadamiając sobie, że ma na sobie swoją najstarszą piżamę, a włosy ma w nieładzie. Jej dom prawdopodobnie był katastrofą. Wczoraj wieczorem nie pozmywała naczyń. Ostre pukanie do drzwi wejściowych poderwało ją. Trzy precyzyjne stuknięcia, które jakoś brzmiały oficjalnie. Melissa rozejrzała się desperacko, jakby jej skromny salon mógł dać wyjaśnienie, dlaczego prezydencki helikopter ląduje za jej domem. Zamiast tego zobaczyła tylko magazyny podróżnicze, laptop z niedokończonymi planami podróży klientów i wczorajszy kubek po kawie. Wciąż w piżamie Melissa otworzyła drzwi drżącą ręką. Panno Collins? Zapytał mężczyzna, pokazując legitymację identyfikującą go jako funkcjonariusza Secret Service. Przepraszamy za wczesną porę, ma pani kilku gości, którzy chcieliby z panią porozmawiać. Czy mogłaby pani być gotowa za piętnaście minut? Goście w Marine One? Wyjąkała Melissa.
Agent pozwolił sobie na lekki uśmiech. Gdyby pani mogła się ubrać, proszę pani, wszystko wyjaśnią. Oszołomiona Melissa narzuciła na siebie ubranie i przeczesała włosy. Przez okno kuchenne widziała, że helikopter wylądował, a jego wirniki wciąż powoli się obracały. W pobliżu stała niewielka grupa ludzi, w tym kilku w galowych mundurach wojskowych. Kiedy wyszła, eskortowana przez agenta, wysoki mężczyzna w galowym mundurze wojskowym oddzielił się od grupy i ruszył w jej kierunku. Gdy podszedł bliżej, Melissie zaparło dech w piersiach. Pomimo oficjalnego munduru i czapki, która częściowo zacieniała jego twarz, rozpoznała blizny po oparzeniach na prawej stronie jego twarzy. Mężczyzna z samolotu, nieznajomy, któremu oddała swoje miejsce. Ale zamiast cywilnych ubrań, które nosił w samolocie, teraz miał na sobie mocno odznaczony mundur wojskowy z błyszczącymi medalami na piersi. Insygnia wskazywały, że był wysokim rangą oficerem. Panno Collins, powiedział, wyciągając rękę. Jestem pułkownik Thomas Garrett, Siły Specjalne Armii Stanów Zjednoczonych. Spotkaliśmy się kilka tygodni temu podczas lotu do Sydney, chociaż wtedy nie przedstawiłem się odpowiednio. Melissa uścisnęła mu dłoń, walcząc, by przetworzyć to, co się dzieje. Pan żołnierz? Mentalnie kopnęła samą siebie. Oczywiście, że był żołnierzem. Mundur, helikopter, ochrona. Teraz było to oczywiste, ale w samolocie wydawał się zwykłym człowiekiem z ciężkimi oparzeniami, a nie kimś na tyle ważnym, by dowodzić prezydenckim helikopterem. Tak, proszę pani, potwierdził. Podróżowałem do Australii na specjalistyczne leczenie oparzeń. Prowadzą tam pionierskie badania, które nie są jeszcze dostępne gdzie indziej. Oczy Melissy rozszerzyły się, gdy elementy układanki zaczęły do siebie pasować. Więc nie tylko żołnierz, ale ktoś ważny w wojsku. Chwilowy dyskomfort przemknął po twarzy pułkownika Garretta. Dowodzę jednostką sił specjalnych. Trzy lata temu mój zespół został wysłany na tajną misję, kiedy sprawy przybrały zły obrót. Zostaliśmy otoczeni przez siły wroga, a moi ludzie zostali uwięzieni w płonącym budynku. Udało mi się wszystkich wyciągnąć żywych, ale... Wskazał na swoją zbliznowaciałą twarz. Gest był jednocześnie zwyczajny i głęboko znaczący. Zapłaciłem cenę, ale było warto. Wszyscy moi ludzie wrócili do swoich rodzin. Wskazał na helikopter. Mam nadzieję, że wybaczy pani to dramatyczne wejście, ale chciałem osobiście podziękować za to, co pani zrobiła. Pani życzliwość tego dnia znaczyła więcej niż pani sądzi. Melissa potrząsnęła głową z niedowierzaniem. Ale to, to jest Marine One prezydenta. Zazwyczaj tak, skinął głową pułkownik Garrett, ale czasami można zrobić wyjątki. Prezydent był dość poruszony pani historią. Moją historią?
Trzy dni po powrocie z Australii otrzymałem medal honoru w Białym Domu. Wyjaśnił. Podczas przemówienia z okazji przyjęcia odznaczenia opowiedziałem wszystkim o miłej kobiecie, która oddała swoje miejsce w pierwszej klasie poparzonemu nieznajomemu, nie oczekując niczego w zamian. Pierwsza dama siedziała na widowni. Melissie opadła szczęka. Medal honoru to... to najwyższe... Najwyższe odznaczenie wojskowe, tak dokończył za nią pułkownik Garrett. Otrzymałem je za operację, podczas której mój zespół wpadł w zasadzkę. Udało mi się wszystkich wydostać, ale nie za nim. Wskazał na swoją zbliznowaciałą twarz. Oparzenia były poważne, kontynuował. Przez wiele miesięcy ludzie nie mogli na mnie spojrzeć bez wzdrygnięcia. Kiedy wsiadłem na ten lot do Sydney, byłem już przyzwyczajony do tego, że traktowano mnie, jakbym był zaraźliwy. A potem pojawiłaś się ty i prostym aktem dobroci pokazałaś, że wciąż jestem człowiekiem wartym zauważenia. Odwrócił się w stronę helikoptera. Specjalistyczne leczenie w Australii zakończyło się sukcesem, większym niż się spodziewaliśmy. Ale tym, co naprawdę uleczyło coś we mnie, był twój akt współczucia. Kobieta w mundurze podeszła, salutując pułkownikowi Garrettowi, zanim zwróciła się do Melissy. Panno Collins, jeśli byłaby pani skłonna, chcielibyśmy coś pani pokazać. Pokazać mi? Powtórzyła Melissa, czując się, jakby była dwa kroki za każdą częścią rozmowy. Zorganizowaliśmy coś, żeby ci podziękować, powiedział pułkownik Garrett, ale wymaga to krótkiego lotu. Melissa spojrzała na helikopter, a potem z powrotem na pułkownika. Tym? Uśmiechnął się szczerym uśmiechem pomimo blizn. Potraktuj to jako pierwszą część twojego prezentu dziękczynnego. Kilka minut później, wciąż próbując przetrawić wszystko, co się dzieje, Melissa znalazła się na pokładzie Marine One. Wnętrze w niczym nie przypominało samolotów komercyjnych, które rezerwowała dla swoich klientów. Skórzane fotele, polerowane drewno i sprzęt wojskowy. Skórzane fotele, polerowane drewno i personel wojskowy, którzy traktowali ją z szacunkiem, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyła. Dokąd lecimy? Zapytała, gdy helikopter uniósł się, pokazując jej okolice z lotu ptaka. Do bazy Sił Powietrznych. Andrews, odpowiedział pułkownik Garrett, to tylko pierwszy przystanek. W Andrews Melissę eskortowano do lśniącego C trzydzieści siedem A, wojskowej wersji odrzutowca Gulfstream Piąty. Wnętrze było bardziej luksusowe niż jakakolwiek kabina pierwszej klasy, jaką kiedykolwiek widziała w broszurach. To niewiarygodne, wyszeptała, przesuwając dłonią po polerowanym stole. Ale wciąż nie rozumiem dlaczego.
Kiedy opowiedziałem pańską historię w Białym Domu, wyjaśnił pułkownik Garrett, wydarzyło się coś niezwykłego. Każdy żołnierz w tym pomieszczeniu rozpoznał, co zrobiłaś nie samo miejsce, ale to, że zobaczyłaś w rannym wojowniku człowieka, a nie ofiarę. Usiadł na miejscu naprzeciwko niej, gdy samolot przygotowywał się do startu. Pierwsza dama zasugerowała, abyśmy zrobili dla ciebie coś specjalnego. Kiedy dowiedziała się, że jesteś agentką turystyczną, która nigdy nie doświadczyła luksusu, który pomagasz innym cieszyć, wpadła na doskonały pomysł. Odrzutowiec potoczył się po pasie startowym i wystartował, płynnie wznosząc się na poranne niebo. Zabieramy cię na Hawaje, kontynuował pułkownik Garrett, do wojskowego ośrodka wypoczynkowego Hale Koa na plaży Waikiki. Zazwyczaj jest on zarezerwowany dla personelu wojskowego i ich rodzin. Zatrzymasz się w apartamencie zwykle przeznaczonym dla odwiedzających dygnitarzy. Wszystko zostało zaaranżowane. Wycieczki helikopterem do obiektów wojskowych zwykle niedostępnych dla cywilów, prywatny rejs statkiem po Pearl Harbor, wyłączny dostęp do plaż należących do wojska. Melissie napłynęły łzy do oczu. Wszystko to dlatego, że oddałam miejsce? Nie powiedział stanowczo pułkownik Garrett. Wszystko to dlatego, że kiedy wszyscy inni widzieli moje blizny, ty zobaczyłaś człowieka zasługującego na godność. To znaczy więcej niż myślisz. Następne siedem dni przerosło wszystko, co Melissa mogła sobie wyobrazić. Doświadczyła Hawajów z perspektywy, do której żaden turysta nie miał dostępu. Wojskowe helikoptery pokazywały jej ukryte wodospady. Okręty marynarki wojennej zabierały ją na niedostępne wyspy, pięciogwiazdkowe zakwaterowanie za ułamek ceny cywilnego hotelu. Drugiego dnia kapitan marynarki wojennej oprowadził ją prywatnie po Pearl Harbor na pokładzie okrętu wojskowego. Zazwyczaj tylko dyplomaci i odwiedzający dygnitarze mają taki widok. Wyjaśnił, gdy zbliżali się do pomnika U S S Arizona, pod kątem, pod którym żaden statek turystyczny by nie popłynął. Dlaczego wszyscy są dla mnie tacy mili? Zapytała Melissa. Tylko oddałam miejsce w samolocie. Kapitan spojrzał na nią z namysłem. Pułkownik Garrett to legenda w społeczności operacji specjalnych. Kiedy został ranny, coś się w nim zmieniło. Mężczyzna, który nigdy przed niczym się nie cofał, zaczął unikać publicznych wystąpień. A potem pojawiłaś się ty i potraktowałaś go jak człowieka, a nie ofiarę. To dla nas wszystkich ma znaczenie. Później tego tygodnia Melissa doświadczyła swojej pierwszej wycieczki helikopterem, lecąc z wojskowymi pilotami nad ograniczonymi poligonami i dziewiczymi plażami niedostępnymi dla publiczności.
Pilot podał jej słuchawki, gdy przelatywali nad ukrytym wodospadem. Pułkownik Garrett powiedział, że docenisz to następne miejsce. Odezwał się głos pilota w słuchawkach. To jego ulubione miejsce na wyspie. Nie ma go nawet na mapach turystycznych. Gdy okrążyli grań, Melissa krzyknęła. Kaskadowy wodospad spadał do idealnie czystej laguny, otoczonej bujną zielenią. Nie prowadziły do niego żadne drogi. Żadne szlaki nie wyznaczały drogi. Piękne, wyszeptała. Pułkownik mówi, że tak może wyglądać niebo, odpowiedział pilot. Tu przyjechał po ostatniej operacji, zanim wrócił do czynnej służby. Powiedział, że przypomniało mu to, o co walczy. Ale najważniejszy moment nadszedł ostatniego wieczoru, podczas prywatnej kolacji o zachodzie słońca na wojskowej plaży. Pułkownik Garrett dołączył do niej, teraz już swobodnie, w koszulce polo i spodniach. Chciałem ci coś powiedzieć, powiedział, gdy patrzyli, jak słońce chyli się ku horyzontowi. Leczenie, które otrzymałem w Australii, było bardziej udane, niż się spodziewaliśmy. W przyszłym miesiącu wracam na ostatnie zabiegi. To wspaniale, powiedziała szczerze Melissa. Skinął głową, patrząc na ocean. Ostatnim razem bałem się lotu. Tym razem zarezerwowałem dwa bilety w pierwszej klasie. Odwrócił się, by spojrzeć jej w oczy. Drugi jest twój, jeśli go przyjmiesz. Moi lekarze uważają, że dobrze by mi zrobiło, gdyby towarzyszył mi ktoś, komu ufam. Ja? Zapytała Melissa zdumiona. Ale nie jestem rodziną, ani żołnierzem, ani... Jesteś osobą, która okazała mi życzliwość, kiedy najbardziej tego potrzebowałem, powiedział po prostu. A czasami to ważniejsze niż jakakolwiek inna więź. Melissa spojrzała na hawajski zachód słońca, myśląc o tym, jak jedna chwila współczucia doprowadziła do tego wszystkiego. Nie dlatego, że oczekiwała czegokolwiek w zamian, ale dlatego, że było to słuszne. To byłby zaszczyt, powiedziała w końcu. W drodze powrotnej wojskowym samolotem Melissa myślała o klientach, którym pomagała planować wymarzone wakacje, o tym, jak przeżywała doświadczenia za ich pośrednictwem. Teraz miała własne historie, których nie można było kupić za żadne pieniądze. Kiedy samolot wylądował i odprowadzono ją do jej skromnego domu, na progu czekała paczka. W środku znajdował się mały model Marine One i odręczna notatka od pułkownika Garretta. Niektórzy spędzają życie kolekcjonując luksusowe doświadczenia. Inni, tacy jak ty, kolekcjonują chwile życzliwości. Dziękuję, że przypomniałeś mi, co liczy się bardziej. Melissa postawiła model helikoptera na swoim biurku w Sunshine Travel, obok pocztówek z miejsc, w których nigdy nie była. A kiedy ludzie o niego pytali, opowiadała im historię poparzonego nieznajomego w samolocie, który nauczył ją najważniejszej lekcji, jakiej kiedykolwiek się nauczyła. Życzliwość nic nie kosztuje, ale jej wartość jest nieoceniona.